Poczekaj, ja jeszcze nie wiem jak.
No.
Siemaneczko. Ja i mój kogut. Nie ma go. To jest chyba kaczka. Pokażemy Wam dziś, jak zrobić kosmos. Potrzebujemy 3 odcienie błękitu i czarny. Ja będę jechać dwoma pędzlami. Drabina, wszystko już sobie zabezpieczyłam. Biała farba, której teraz nie mam, ale do czasu końca tego filmiku już będę miała, więc nie muszę Wam o tym mówić. Warto sobie rozplanować, jak chcemy rozłożyć te odcienie. Nakładamy farbę i wtedy, kiedy ona jest jeszcze mokra, będziemy ją mieszać z tą drugą farbą, która jest w kolejności. Jeden z tych pędzli służy nam do mieszania takiego iksowania. Aha, mega to wszystko chlapie. Ups. Odświeżę trochę mokrości tutaj na końcówce. Jaśniejszy pędzel, którego już w takim odcieniu nie będę używać, mogę przeznaczyć na to, żeby blendować te dwa kolory. Czy to jest trudne? To w ogóle nie jest trudne. Czy trzeba być artystą malarzem? Nie trzeba. Czy nie boję się, że to wyjdzie beznadziejnie? Trochę się boję, ale bez ryzyka nie ma zabawy. Powiedziałabym, że za Matissem, że kreatywność wymaga odwagi i jeżeli ktoś nie chce ryzykować, to nie będzie miał fanu. Oraz ściany w kosmos. Nie ma co się tak bardzo przejmować na etapie samych tych błękitów, że tam wchodzą jakieś mazy. Wręcz dla mnie mazy to jest plus. Lubię to, co tu się dzieje. Lubię, że są takie mazy. I patrzcie, jakie to są fajne mazy. Ja wychodzę z założenia, że jak się maluje pędzlem, to wystarczy raz. Daję tej farby dużo, żeby ten kolor nie był wcale taki równomiernie rozłożony, jak wałkiem. Chwilę cię nie było i już trochę do przodu. Ja mogłabym iść w street art. Tak czuję to wewnętrznie, żebym się tam odnalazła. Kawka. Tak to wygląda. Skończone, ale bez gwiazd. Ostatni etap to action painting, inspirowany Jacksonem Pollockiem. Będziemy rozpryskiwać farbę z pędzla. To ja do korytka nalałam sobie najpierw wody i dopiero potem dodaję trochę farby. Są dwie metody. Jedna jest taka, Ona jest ryzykowna, ponieważ może powstać na ścianie taka linia, której potem się nie pozbędziemy. Ja wolę zaczynać od czegoś takiego. No i koniec. Mnie taki efekt już satysfakcjonuje. Sobie myślę, że najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że za każdym razem to wyjdzie inaczej i że za każdym razem tak aktywnie się maluje. Tak, że trzeba się zmęczyć trochę, napocić. Na maksa, na maksa polecam wszystkim, którzy chcą zrobić coś ciekawego w pokoju, czy swoim, czy dziecka, czy kawiarni swojej, czy jakiejś takiej innej przestrzeni. I nie trzeba bardzo wiele. Trzeba pędzel, farbę i trochę odwagi. Jeśli to wideo jakoś Wam się przydało, to zróbcie tak. W sensie, że nie w domu tam, bo to nic nie daje. Kliknijcie tak. Niech Wam nie przychodzi do głowy subskrybować ten kanał. Tu się dzieją artystyczne, kreatywne, fatalne rzeczy. Za dużo inspiracji, za dużo mądrych treści, za dużo śmiechów, chichów. To można być strasznie przytłoczonym takim kanałem, dlatego absolutnie go nie subskrybujcie. Tyle mogę Wam powiedzieć. Po prostu wyłączcie, nigdy tu nie wracajcie. Na milion procent robię jakieś głupie miny, jak maluję. Jakie myślę, że robię?